Jakiś czas później Jezus wraz z uczniami udał się na tereny Judei.
Jesus and his disciples went to the province of Judea, where he spent some time with them and baptized.
Zatrzymał się tam i udzielał ludziom chrztu.
John also was baptizing in Aenon, not far from Salim, because there was plenty of water in that place.
Niedaleko Salim, w Ainon, przebywał również Jan Chrzciciel. On także chrzcił, bo w tych okolicach było dużo wody i wielu ludzi przychodziło do niego, aby ich w niej zanurzył.
People were going to him, and he was baptizing them. This was before John had been put in prison.
W tym czasie Jan był bowiem jeszcze na wolności.
Some of John's disciples began arguing with a Jew about the matter of ritual washing.
Pewnego dnia ktoś posprzeczał się z uczniami Jana o sprawy dotyczące rytualnych oczyszczeń.
Teacher, you remember the man who was with you on the eastern side of Jordan?
Nauczycielu, pamiętasz tego człowieka, który był z tobą na drugim brzegu Jordanu?
The one you spoke about?
Tego, o którym mówiłeś.
Well, he is baptizing now, and everyone's going to him.
Teraz to on chrzci i wszyscy idą do niego.
No one can have anything unless God gives it.
Nikt nie może wziąć czegoś, czego nie otrzymał z nieba.
You yourselves are my witnesses that I said, I am not the Messiah, but I've been sent ahead of him.
Sami możecie potwierdzić, że powiedziałem, nie jestem Mesjaszem. Zostałem tylko wysłany przed nim.
The bridegroom is the one to whom the bride belongs.
Panna młoda należy przecież do pana młodego.
But the bridegroom's friend, who stands by and listens, is glad when he hears the bridegroom's voice.
A przyjaciel pana młodego cieszy się z tego, że może przy nim stać i słuchać go.
This is how my own happiness is made complete.
Obecnie w całej pełni doświadczam takiej właśnie radości.
He must become more important, and I become less important.
Teraz on będzie się stawał coraz ważniejszy, ja zaś muszę schodzić ze sceny.
He who comes from above is greater than all.
Ten, kto przychodzi z góry, przewyższa wszystkich.
He who is from the earth belongs to the earth and speaks about earthly matters.
Ten zaś, kto pochodzi z ziemi, jest ograniczony do rzeczy ziemskich.
But he who comes from heaven is above all.
Ten, kto przybywa z nieba, mówi o tym, co widział i słyszał w niebie.
He tells what he has seen and heard, yet no one accepts his message.
Ludzie nie chcą go słuchać. Ci jednak, którzy mu uwierzyli, uznali, że Bóg mówi prawdę.
But whoever accepts his message confirms by this that God is truthful. The one whom God has sent speaks God's words because God gives him the fullness of his Spirit.
Ten bowiem, kto został wysłany przez Boga, przemawia w Jego imieniu. A Bóg w pełni obdarza go swoim duchem.
The Father loves his Son and has put everything in his power.
Ojciec kocha Syna i wszystko mu powierzył.
Whoever believes in the Son has eternal life.
Ten, kto wierzy Synowi Bożemu, ma życie wieczne.
Whoever disobeys the Son will not have life, but will remain under God's punishment.
Ten zaś, kto mu nie wierzy, nawet nie ujrzy tego życia. Przeciwnie, zobaczy gniew Boga.